Czy naprawdę stałem się złym bratem przez odrzucenie jej nowego chłopaka? Od zawsze byłem blisko z moją siostrą, Justyną. Mamy wspólne wspomnienia, a nasze rozmowy są pełne żartów i wsparcia. Jednak ostatnio pojawił się konflikt, który zrujnował naszą relację. Justyna postanowiła zaprosić na święta swojego nowego partnera, Michała, którego kompletnie nie znałem. Kiedy przyjechali do mnie, nie mogłem ukryć zdenerwowania. Michał wydawał się arogancki i zachowywał się, jakby był lepszy od nas. Podczas kolacji, kiedy rozmawialiśmy o pracy, Michał nagle rzucił: cóż, w moim środowisku doceniamy prawdziwy talent. Pewnie nie wiesz, co to znaczy. Poczułem, jak krew mi uderza do głowy. Odpowiedziałem mu, może powinieneś spróbować być mniej lekceważący, zwłaszcza w domach ludzi, którzy cię nie znają. Justyna natychmiast się wtrąciła, dlaczego nie możesz po prostu być miły? Uczucie frustracji we mnie narastało. Po ich wyjeździe przekazałem Justynie, że nie chcę, aby Michał pojawił się u nas ponownie. Ona wpadła w gniew, mówiąc, że to nie jest fair wobec niej i jej wyborów. Teraz czuję się winny za to, że bronimy swojego komfortu, a jednocześnie dbamy o naszą relację. Czy to ja jestem tym złym?